Mercedesik, jak to na szczelce wyglądało? Ledy, jak to na szczelce droga?
Czy ty mądry jesteś? Widziałeś, kur... wężka jest.
No, T D U za, za, za nim prawie <laughs> siadło na tej zwężce.
Taki kurde nasz kolega tutaj mądry i nas wyprzedza.
No, no śmieszne w chuj, żebyście rozjebali tymi osobówkami. Bardzo śmieszne, kurwa.
No dla kogo śmieszne, dlatego śmieszne.
A to dla ciebie śmieszne, że się tak śmiałeś, kurwa? Ja sobie tak pierdolił, żeby ci było do śmiechu, kurwa.
Nie pokazuję. Kolego tym busikiem z tyłu za mną. Yy, ten, ten gość, co mnie wyprzedzał, bo się nie przyjrzałem, to był Polak?
Tak, to był Polak, to był Polak.
A to on ten idiota mówił, że dobrze by było, jakby te osobówki się rozpieprzyły?
Tak, tak.
Kurwa, najmądrzejszy nie jest, ci powiem, naprawdę. Myślałem, że tylko wyprzedzał.
Tragicz, tragicznie to wygl- wyglądało, ale za nim jechały osobówki, nie? I on nagle skręcił i oni kurwa ledwo wyhamowali, bo oni nie widzieli tej zwężki, rozumiesz, nie?
No, ja wiem, no ale to wiesz, ona była wyświetlona wcześniej, on nagle skręcił, bo ja zwolniłem, no to mógł skręcić, bo jakbym nie zwolnił, to by była dupa.
Dokładnie, no tylko on, wiesz, on widział, nie? Ale ci z tyłu, co za nim się tak, wiesz, no ile, kurwa, metr, dwa, trzy ciągli, to nie widzieli tej zwężki, nie?
To, że oni idioci byli, to też druga sprawa, no ale on to kompletny idiota.
No, no.
Wyprzedzał na chama do końca, bo jakbym nie zwolnił, to nie wiem, co by zrobił, no ale wtedy to i ja bym mógł cierpieć.
Dokładnie, dokładnie, ja wszystko widziałem, nie? No i dobrze, że zwolniłeś, no bo wyjścia nie było w sumie, nie?
No wiesz, jakby był inny jakiś uparty na moim miejscu, to bym mógł kłopotu mu narobić, bo mnie by tam zaowadził naczepą o kabinę, ale sam nie wiem, co on by zrobił.
No, dokładnie, dokładnie.
Mówię, że to tak niektórzy naprawdę wyobraźni nie mają, po trupach, żeby nie było wyświetlone, ale było, widział, przecież wystarczyło zwolnić, wyprzedzić mnie później, no przecież to jest normalnie chore, ja nie wiem, ja nie potrafię niektórych pojąć.
No tak, tak, słuchaj, ja jeszcze... Ja jeszcze zwolniłem, żeby mu miejsce zrobić, żeby się mógł wpakować za ciebie, nie? Ale patrzę, on na cały czas, kurwa, tam już mu zostało jakieś dwieście metrów, a on dalej ciśnie, nie? Nawet nie wiem, jak on tam zjechał, bo no, nie widziałem już potem tego, nie?
No, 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 bo ja wiesz, no radykalnie ująłem prędkość i miał szansę, Da, dałem mu szansę.
O, dokładnie.
Ale te osobówki, że dały radę, ja nie wiedziałem, że za nim jadą osobówki, ja je zobaczyłem, jak on wjechał przede mnie, wiesz.
No to ci mówię, po hamplach dali ledwo co, a ten, ten pierwszy, no to by się ale ten, ten pierwszy, no to jak on ostro zahamował, to te dwie by do siebie wdupały, nie? No, mi, milimetry zabrakło, no.
Dokładnie, dokładnie, ale powiem ci też, że i drogowcy zawinili, bo tylko wyświetlili, a na prawej stronie nic nie stało. Powinno coś stać, że za chwilę będzie lewa zablokowana, nie?
No, no, no dokładnie, bo to się tak, wiesz, nagle pojawiło i nie, no. No ale powinien, kurwa, zwol się za ciebie wbić, bo miejsce miał, zrobiłem mu miejsce, no ale jak chciał ciągnąć do końca, no to no, no trochę po bandzie pojechał gościu, nie?
Szedł na wydrę, szedł, rozumiesz, on brał na wytrzymałość, wiesz, no ale ja tam grzecznie sobie jechałem ze swoją prędkością, ale widzę, że nie ma żartów, no nic, trzeba zwolnić, bo idiota.
No idiota i tyle, dokładnie. Jeszcze jeszcze te osobówki, nie? Niech się coś tam.
Przez takich idiotów, kurwa, ludzie giną.
Dokładnie, dokładnie, ale nawet i wyraża się, że dla niego jakby ktoś zginął, to fajnie, no to ja nie wiem, no to nie rozumiem takich ludzi, ale no widocznie tacy są, skoro potem się rżną, jak jakieś zadymy są, nie? Właśnie się dziwię, jak przechodzą, rozumiesz, psychotesty tacy, tacy ludzie.
Tak, dokładnie, dokładnie. Kurwa, ale powiem ci, że z tyłu to wyglądało, no dreszczyk emocji, nie? No patrzę, no ja pierdolę. To w tą zwężkę całą, albo, albo nie wiem co, kurwa, nie?
Ja ci wierzę, bo ja zobaczyłem w lusterku, jak to drugie auto gwałtownie hamowało, żeby się nie trydolić, nie trydolić za to pierwsze. No to, to trochę wyglądało to groźnie, już myślałem, że nie da rady, nie?
No, no groźnie, groźnie, no mówię ci.
No to tak jak właśnie mówił kolega, że przez takich to tak się właśnie potem dzieje na autostradach. I przez tych, co za nim jechali, i przez tego, co właśnie przed nimi jechał.
Tak, tak, bo słuchajcie, ta D U, D U tego się ciągło za nim, nie? Tak blisko patrzę.
No, dokładnie. <laughs> Ale <laughs> ja se podejrzewam, jak musiał się zdziwić ten w osobówce, że koniec drogi, że on gwałtownie zahamował. Wystarczyło, żeby tylko się gdzieś zagapił i chłopie nie było szans.
<laughs> Dokładnie, no. Taki dziadek, wiesz, był.
Teraz mnie emocje puściły i ogarnia mnie pusty śmiech, powiem ci szczerze, że naprawdę.
Dziadek będzie miał majtki do prania.
Chyba, chyba może mieć, powiem ci szczerze.